To był jeden z tych cudownych wiejskich poranków i George spałby do południa, gdyby nie obudził go pewien dziwny dźwięk. W taki wietrzny dzień okna domku na wsi wygrywały prawdziwe melodie. Wiatr był nadzwyczaj muzykalny, a do tego przyjemnie muskał twarz. I ładnie pachniał. W domu znajdowało się wiele rzeczy, które można było wyrzucić na wiatr, jak na przykład zimowe skarpety czy rysunki ptaków. Szczęśliwa cegła. A na dole były jeszcze inne rzeczy.
Szukasz czegoś konkretnego? Tak, masz rację. Dzisiaj można bawić się na wietrze. George, jeśli przyszło ci do głowy sprawdzić, czy żółty kapelusz lata, to przypominam, nikt nie ma prawa dotykać żółtego kapelusza. Dobrej zabawy. Nie narób bałaganu i nie odleć z wiatrem.
George nie wiedział, od czego zacząć. Ale wiatr zdecydował za niego. Wiewiórka skoczek mogłaby spędzać całe dnie skacząc po drzewach. Jednak w porze obiadowej trzeba czasem zejść na ziemię. Teraz już nie świeciło tu słońce. George musiał tylko zaczekać, aż wróci pan w żółtym kapeluszu. Liść z holu. To nic, George zdąży go zmyć i puchar będzie piękny, gdy zobaczy go pan w żółtym kapeluszu.
Na szczęście dla ciekawskiego serdela George chciał się pochwalić pucharem. George latał razem z ptakami. To marzenie niemal każdej małpy. Marzenie się spełniło. Ale bolała go łapka i chciał wrócić do domu. Niestety zupełnie nie wiedział jak.
George? O, dałbym słowo, że tu go zostawiłem razem z moim latawcem. George, gdzie jesteś? Chyba go widzę. Rety, jak na kogoś, kto nigdy nie puszczał latawców, radzi sobie naprawdę nieźle. O, raju!